Cześć, z tej strony Tieru. W tym filmie pokażę to, na czym polega różnica pomiędzy Forge of Empire, Empires, gdy wchodzimy na przeglądarce do gry i, i na czym polega, gdy wchodzimy do gry na telefonie. Jeżeli chodzi o serwery, o konta, to jest to samo konto, to są te same gry, czyli jeżeli gramy przykładowo na serwer Polska, serwer Cirgard, to również na ten serwer logujemy się na telefonie. Jak wiecie, używanie multikont, czyli kilku kont jest zabronione, więc korzystamy z jednego konta na tych samych urządzeniach. Eee, Obie wersje mają wady i zalety. Zaletą wersji yy, przeglądarkowej jest to, że mamy dostęp do czatu, głównie globalnego, bo na globalnym yy, czacie możemy popisać, możemy bardzo łatwo yy, ogarnąć na początku plany do jakiejś perły, do której potrzebujemy, możemy znaleźć ludzi na bloki jeden dziewięć, o tym poradnik na kanale jest. Yy, dodatkowo są czaty sąsiedztwa i gildii. Niestety bardzo rzadko yy, używane sąsiedztwa, tutaj tygodniami wiadomości nawet się nie pojawiają. Myślę, że ze względu też takiego to nie jest popularne, że większość osób gra po prostu mobilnie na telefonie czy na tablecie. Czat gildii potrafi być używany, przydaje się do, do obgadywania różnych strategii czy, czy po prostu czegokolwiek z, z gildią, bo jeżeli piszemy na konwersacji w centrum wiadomości, to wiecie, to jest takie trochę, można powiedzieć, przymulone. Więc polecam używać do komunikacji takiego czatu na, na wersji przeglądarkowej. No okej, schowajmy czat. E, najważniejsze jest e, odkryte. Kolejną różnicą, jakiej nie znajdziecie na wersji mobilnej, to mapa wojen gildyjnych. Ja akurat z tego nie korzystam, ja tam nie walczę i na razie mnie tam nie ciągnie, więc dla mnie to żadna strata, e, ale szkoda, że jednak gra jest na telefonie trochę okrojona i tego też nie znajdziecie. To na przykład pojawiło się przy okazji, e, jeżeli chodzi o informacje o zwrotach. Ktoś skończył perłę, mamy zwrot, takiego powiadomienia też nie będziecie mieli na telefonie. Według mnie najgorszym minusem jest to, że nie możemy na telefonie nacelować na perłę, by zobaczyć, kiedy ona kończy produkcję, ile godzin pozostało do skończenia produkcji. Jest to bardzo męczące, jeżeli chcemy zrobić podwójne zbiory. Eee, oczywiście jest pewne obejście, nagram o tym film. Eee, na razie mogę wam tyle powiedzieć, że przeglądarka bodajże Puffin obsługuje Flasha, czyli odpalimy grę na telefonie. Więcej wam teraz nie powiem, bo to jest chwila po prostu roboty i lekko trzeba się znać, żeby, żeby się dostać do tej gry na telefonie za pomocą silnika wersji gry przeglądarkowej, a nie wersji e, mobilnej w postaci aplikacji. Jeżeli chodzi o sam, samą płynność gry, e, zbieranie wszystkiego, e, zbiorów, e, robienie czegokolwiek, robienie wyprawy, e, bardzo się różni. E, tutaj odklikiwanie każdego komunikatu, no, można robić na wiele sposobów, bo można robić na przykład skrótem klawiaturowym, klikając Escape, spację, Enter, jeden, dwa, trzy, wybierać surowce. E, To jest fajne, ale wszystko odbywa się tutaj trochę dłużej niż na, na mobilce i na mobilce można o wiele szybciej robić wyprawę, negocjować i e, anulować wszelkie powiadomienia, jaką nagrodę na przykład zgarnęliśmy, e, więc zręczniej będziecie na przykład negocjować, e, czy też nawet walczyć, ale walczyć w szybkiej walce, a nie w manualnej. Manualna walka może być trochę utrudniona. Eee, trochę się różni. Dużo też no, jest w interfejsie. Wspieranie na komputerze jest dość fajne. Eee, na telefonie jest szybkie, ale nie ma niestety przy każdym niku od razu wsparcia, tylko trzeba nacisnąć na awatar i, i wspierać, więc można powiedzieć, że czas reakcji tego wszystkiego jest no, praktycznie taki sam, eee, no bo szybciej animacje odbywają się na telefonie. No dobra, przejdźmy do wersji mobilnej, sprawdźmy jak to, jak to wygląda na wersji mobilnej i może porównajmy sobie e, to wszystko. Ja dla przykładu wykorzystam aplikację BlueStack. E, jest to emulator systemu e, Android. Spokojnie e, możecie pobrać za darmo taką aplikację. Działa ona mega szybko, e, możecie ściągnąć Forge of Empires również e, tutaj. I grać na przykład na komputerze w wersję mobilną, chociaż to trochę mija się z celem. Ok, jak widać, e, emulator może mieć pewne minusy. E, da się na pewno jakoś oddalić grę. Nie wiem jak. Są tu różne e, konfiguracje sterowania. Jeszcze tego nie ogarnąłem, bo, bo BlueStacka, można powiedzieć, pobrałem tylko e, dla przykładu, żeby wam e, ukazać różnicę pomiędzy grą, a nie chciałem nagrywać telefonu, który jest na to za słaby. Więc tak, no przejdźmy na tą wyprawę. E, zobaczmy, jak prezentuje się wyprawa. Jeżeli e, atakujemy, to ma się wrażenie, że te animacje można pomijać bardzo szybko. Wejdźmy teraz na wersję przeglądarkową. Jesteśmy na wyprawie. Atakujemy. Jest podobnie, ale e, może to jest tylko wrażenie, że animacja nie jest tak płynna jak na telefonie, dlatego trwa to trochę dłużej, bądź nasz po prostu mózg oszukuje, ale wydaje mi się, że jednak telefon jest o wiele szybszy, jeżeli chodzi o, o wrażenie z wyprawy. Ogromnym plusem na telefonie jest to, że bardzo fajnie dokupuje się za monety punkty rozwoju. Jeżeli chodzi o dokupowanie za komputer, Dokupowanie P R na wersji przeglądarkowej, to kupując jeden P R musimy odczekać jakieś dwie sekundy, aż on się po prostu tak jakby kupi. Są opóźnienia z serwera, na telefonie można robić to tak szybko, jak są szybkie nasze palce. Wrzucanie z paczek też odbywa się natychmiastowo na telefonie. Na komputerze każde dziesięć P R trwa niecałą sekundę, dlatego no nas opóźnia. Tutaj możemy użyć dwóch palców, żeby szybko po prostu wrzucać P R, jak wrzucamy na jeden dziewięć, nieraz po kilka tysięcy punktów rozwoju, więc jak ja e, poluję na takie perły na komputerze, to szybko wchodzę na telefon, żeby z telefonu wrzucić te P R natychmiastowo. Jeszcze niedawno było tak, że eventy ładniej wyglądały na telefonie, e, animacje i wszystko było bardziej dopracowane. Teraz już gra zbliża się do bardzo podobnego poziomu e, wizualności, praktycznie jest wszędzie E, tak samo, no ale mówiąc cały czas o tych animacjach, może być tutaj szybciej. E, kiedyś e, minusem wersji mobilnej było również to, że nie było poszukiwacza skarbów, nowi gracze może nie pamiętają, nic nie znają po prostu. E, kiedyś był poszukiwacz skarbów, którego można było co ileś minut, co ileś godzin i kilku, kilkanaście godzin e, odświeżać, żeby dostawać nagrody. Te nagrody były dość słabe, dlatego, no i ja sam na przykład go nie używałem, e, on odszedł, ale jak ktoś używał, no to, no to na komputerze miał lekką przewagę niż ci, co grali na telefonach. Wersje różnią się też takimi ułatwieniami, jak dodawanie graczy. Na telefonie w konwersacji możemy wybrać znajomych, gildię czy kogokolwiek, osoby pojawiają się. Tutaj trzeba oddzielnie wpisywać każdy nick, aby dodać osoby do e, grupy, na przykład was, widzów, do mojej grupy na serwerze C. Jeśli chcecie więcej filmów z Forge of Empires, zapraszam do subskrybowania kanału, łapki w górę, kto może niech wspiera kanał, e, macie z tego duże korzyści, wiele nowych filmów. E, no i zapraszam was na streamy i Discorda, streamy praktycznie codziennie, e, teoretycznie, bo praktycznie to nie. E, A na Discordzie można z nami się komunikować, link w opisie, e, zapraszam. E, Do zobaczenia w takim razie.